Witam Was, Jakub Kaźmierczyk, fotoblogia kropka p l. W poprzednim odcinku pokazywałem Wam, jak obrabiałem jedno ze swoich zdjęć ślubnych, natomiast dziś będziemy mówić o wyostrzaniu zdjęć. Pamiętajmy o tym, że zdjęcie musi być już ostre w momencie wciskania spustu migawki, ponieważ takie zdjęcie najłatwiej będzie się wyostrzać. Pierwszą metodą, którą Wam pokażę, jest wykorzystanie filtra górnoprzepustowego. W tym celu musimy skopiować warstwę tło, następnie zmienić jej tryb mieszania na nakładka. Jak widzimy, zdjęcie drastycznie się zmieniło, ale po zastosowaniu tego filtra zostanie ono jedynie wyostrzone. W tym mniejszym ekranie musimy dostrzec właśnie krawędź tych elementów, które będą wyostrzone. No w tym wypadku będą to oczy, włosy i po dobraniu właśnie odpowiedniego promienia tego filtra górnoprzepustowego zatwierdzamy i już mamy wyostrzone zdjęcie. Drugim sposobem jest przejście do trybu Lab. Jest to bardzo wygodne, ponieważ w trybie Lab nasze zdjęcie jest podzielone na dwa kanały, ponieważ informację kolorystyczną ma jedynie kanał A i B. Mamy również kanał jasność, w niej nie znajduje się żadna informacja kolorystyczna i dzięki temu nie pojawią się żadne przekłamania kolorystyczne po, po wyostrzeniu zdjęcia. W tym celu wybieramy maskę wyostrzającą i tutaj mamy trzy rzeczy do wyboru. Jest to wartość, promień oraz próg. Wartość no jest to po prostu wartość siły oddziaływania tego filtru na obraz. Promień, w nim określamy obszar i liczbę pikseli, która zostanie wyostrzona. Natomiast próg, tutaj musimy dać znać Photoshopowi, jak bardzo piksele muszą się różnić od reszty, aby program uznał je za tworzący krawędź obiektu. Tak więc im mniejszy próg, tym bardziej intensywne będzie wyostrzenie i na odwrót, im większa wartość, tym bardziej delikatny będzie ten efekt. Tutaj musimy wybrać to według naszego uznania. Ja znalazłem wiele różnych instrukcji na temat tego wyostrzania, natomiast żadna nie odpowiadała moim potrzebom. Ja najczęściej ustawiam promień o wartości zero przecinek cztery, ponieważ to wyostrzenie jest wtedy delikatne, a krawędzie nie są bardzo odznaczające się od reszty zdjęcia. Jak widać, efekt jest subtelny, ale jest. Następnie zmieniamy tryb z powrotem na R G B. Kolejną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest najzwyklejsze wyostrzenie. Raczej tego nie róbcie, ewentualnie przy szybkim wrzucaniu zdjęć do internetu. Jest to bardzo szybkie wyostrzenie, czyli inteligentne wyostrzenie. Pamiętajcie, żeby zaznaczyć opcję do usunięcia, czyli rozmycie soczewkowe, ponieważ właśnie z takim rozmyciem najczęściej mamy do czynienia. Zaznaczcie opcję dokładniej, ponieważ ta czynność będzie zrobiona po prostu dokładniej.
Promień, tak jak mówię, to już jest indywidualna wartość. Ja zazwyczaj ustawiam na zero przecinek cztery. No i wartość również, e, zależy od samego zdjęcia, jak ostrym obiektywem zostało zrobione i jakim aparatem, to jest raczej już kwestia indywidualna. Kolejnym sposobem, który Wam pokażę, jest sposób jednego z naszych czytelników. Zaproponował on, że przy zmniejszaniu zdjęć musimy dwukrotnie użyć filtra wyostrzanie. Jak widzimy, zdjęcie jest teraz bardzo przeostrzone. I właśnie jeśli chcemy zmniejszyć obraz, musimy, e, robić to na dwa razy większym obrazie. Czyli teraz zmniejszymy szerokość tego obrazu do siedmiuset pięćdziesięciu pikseli po wyostrzeniu. I teraz zdjęcie jest ostre. Rzeczywiście działa to, ale no nie mamy tak, tak dużego wpływu na wyostrzenie tego obrazu. To, co Wam jeszcze mogę polecić z mojej strony, to selektywne wyostrzanie, czyli wróćcie do poradnika o maskach. Tam zobaczycie, jak możecie wymaskować poszczególne elementy zdjęcia. I tak możemy wymaskować, powiedzmy, tylko oczy. I na przykład jeśli korzystacie również, e, z narzędzi wygładzania skóry, wyostrzajcie tylko to, co nie jest, e, tym narzędziem wygładzania skóry. Jeśli powiedzmy, e, wygładzaliśmy skórę rozmyciem powierzchniowym, nie wyostrzajmy tej warstwy, wyostrzmy to, co znajduje się pod tą warstwą, ponieważ jeśli coś już rozmyliśmy, nie będziemy tego wyostrzać. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam za tydzień.